Ostów nie ma. Gałęzie przerzuciłem tutaj. Tylko kubka dzielska. Żaba. Kosa sprawuje się perfekt. Ostrze, trójzębne. Nie ma co się bawić z żyłką. No i piła. Konkret. Tu trochę paproci przyciąłem, żeby przeciąć tam przejście z tamtej strony domu, żeby się dało obejść. Ale jest kurwa mega gorąco. Sąsiad powiedział, że będzie łąkę kosił. Czy osty. Kwiaty zostawiam, żeby trochę koloru było. Narka.